W ogóle nie mogłam spać. Hejka, co na śniadanie?
Zrobiłam tosty, siadaj.
Oki, dzięki. Mogę iść odwiedzić wujka na policji? Co? Twój wujek jest z policji? No tak, a co?
A, nic, nic, idź pewnie.
Okej, to pa. Hejka, wujek, muszę ci coś powiedzieć.
No tak, co chciałaś?
W sensie, no, chciałam porozmawiać.
Okej, za 3 minuty mam przerwę, poczekaj na mnie przed komisariatem.
A oki.
O czym chciałaś ze mną porozmawiać?
No bo ja trafiłam na jakąś dziwną rodzinę. Ukrywają przede mną masę pieniędzy, a jak powiedziałam, że mam wujka policjanta, to ta matka jakaś zaskoczona.
A może oni ukrywają coś jeszcze?
No może.
Dobra, ale już idź do domu, bo jest późno. Jak coś się będzie działo, to dzwoń albo przychodź.
Oki, pa.
Co tak późno?
A, zasiedziałam się. Co ktoś gada?
No jej wujek jest z policji, mówię ci.
Jezu, żeśmy se dziecko wzięli.
Ale możemy ją wkręcić w nasz plan.
Co?